Co Morawiecki mówił, a ujawnił PiS w spotkaniu z jego kolegą panem Jagiełłą i jeszcze z dwoma innymi osobami, z szefem P G N I G i jej zastępcą tego szefa, czyli z panem Kilianem i z panią Matuszewską. To z kolei portal Newsweek, wicepremier Mateusz Morawiecki, który już wkrótce stanie na czele nowego rządu, zatem materiał sprzed tym, zanim został wiceprezesem Rady Ministrów, komplementuje ekipę Donalda Tuska, chwali Angelę Merkel i krytykuje młode pokolenie. Oto zapis ro- z rozmowy ówczesnego prezesa B Z W B K Mateusza Morawieckiego, nagrany w dwa tysiące trzynastym roku w restauracji Sowa i Przyjaciele. I oto, proszę Państwa, co Mateusz Morawiecki mówił podczas tego spotkania między innymi. Ja trochę tę historię znam i lata trzydzieste chuja, a nie wyciągnęły Stany Zjednoczone. Wojna wyciągnęła. Natomiast jedna taka rzecz, ja mam absolutnie pozytywne zdanie o Merkelowej, Sarkozym, czy jak tam się ten nowy nazywa, Hollande, mówi Morawiecki. I teraz klub programu, proszę Państwa, słuchajcie proszę uważnie. To dobrze, jeżeli my ludzie, we the people, prawda, a zwłaszcza we the people w Niemczech, w Hiszpanii i tak dalej, we Francji, zrozumiemy, że musimy obniżyć nasze oczekiwania, bo jak obniżymy, to w ślad za tym wszystko pójdzie dobrze. Da się e, zreperować. Tak e, mówił e, Mateusz Morawiecki. E, nie tylko portal Newsweek podaje tę informację, ale opublikowano ją również w wydaniu z pierwszego do siódmego lutego dwa tysiące szesnastego roku Newsweeka. Tutaj zapowiedź, nowe taśmy i kilkustronicowy artykuł, taśma wicepremiera. No i jeszcze raz ten cytat, ja go Państwu kilkukrotnie prezentowałem. Proszę Państwa, no Mateusz Morawiecki ponad wszelką wątpliwość potwierdził swoją przynależność, mówiąc to, co powiedział, do diaspory We the People, no i potwierdził swoje poczucie wybrańskości, czy też wybraństwa, jakby tego nie nazwać. We the People to potoczna nazwa dla, no, dla, dla diaspory żydowskiej, dla y, Żydów, przynajmniej niektórzy z nich, y, talmudyczni, tak o sobie mówią. Ja wtedy skierowałem pismo z ósmego lutego dwa tysiące szesnastego roku do Mateusza Morawieckiego, prosząc, żeby mi napisał, co też miał na myśli, mówiąc w rozmowie tej nagranej, to dobrze, jeżeli my, ludzie i tak dalej, i tak dalej. Kogo miał na myśli jako we the people, na czym polegać ma obniżenie przez nich tą diasporę oczekiwań, co im pójdzie dobrze, jak obniżą oczekiwania, co da się zreperować, no i czy pod pojęciem diaspory We the People Mateusz Morawiecki, adresat tego pisma, miał na myśli naród żydowski. No i otrzymałem odpowiedź z ósmego marca dwa tysiące szesnastego roku.
Krótko, zwięźle. Jednocześnie zawiadamiam, to była krótka odpowiedź na kilka wniosków, które ja skierowałem do Mateusza Morawieckiego. Jednocześnie zawiadamiam, a zawiadamiał mnie zastępca dyrektora Biura Ministra Dominik Szostak z Biura Ministerstwa Rozwoju, że pan wicepremier Mateusz Morawiecki w śledztwie dotyczącym tak zwanej afery podsłuchowej ma status osoby pokrzywdzonej i nie komentuje treści nagrań wykonanych w sposób niezgodny z prawem.